Siemandero, z tej strony Mendi, w dzisiejszym odcinku mamy pogromców mitów z Doskim!
Doskim, siema, siema.
Czemu ty znowu jesz fast foody?
No bo ale to nie tak, bo
Znowu hamburger, jakieś frytki i co? To pewnie cola jeszcze, co nie? I to nie zero, tylko zwykła.
nie, nie, woda, woda, to nie cola, naprawdę, odchudzam się.
Woda? Proszę mi pokazać.
Mhm.
No, o dobra, odchudzasz, dobra, dobra. <laughs> I hamburger, i frytki, ale woda, bo się odchudza.
No, ale no, bo
Dobra, dobra.
no dobra, ale no bo wiesz, bo po świętach to
Tak, widzowie, napiszcie, czy to jest dobry sposób na odchudzanie. Napiszcie w komentarzu, czy też tak się odchudzacie z hamburgerem, z frytkami, a tutaj udajecie, że jest woda, tak? <laughs>
nie udaję, jest naprawdę, nie widzisz na niebie.
Sprite, tak, wiem, to jest Sprite, na pewno. A zrobiłem reklamę Sprite'owi.
Jakby tu była cola, to by był czerwony kubek.
A Sprite też jest biały, to wiesz, ludzie pomyślą, że to woda.
No, no, jeszcze taki gazowany to jak prawie woda gazowana.
<laughs> No, więc...
A pijesz wodę gazowaną czy zwykłą?
Tak, więc... Piję wodę ten, bez cukru.
<chuckles> No, a jest woda z cukrem.
<laughs> Nie, no kolę bez cukru piję i wodę też.
<laughs>
No. Więc drodzy widzowie, zostawcie jeszcze łapkę w górę, jeżeli wy też pijecie wodę.
No.
W sumie, kurczę.
O, no chyba każdy pije wodę, więc <chuckles>
O nie, będzie mało, ale może ktoś nie pije wody. To w ogóle jak coś jak cokolwiek pijecie, zostawcie łapkę w górę.
No nie no. Nie.
O, widzisz?
O, teraz będzie dużo łapek, teraz tak.
I tu cię mam, i tu mam was. No, jak cokolwiek pijecie, zostawcie łapkę w górę, a jak nic nie pijecie, napiszcie w komentarzu.
I tu cię mamy, widzu.
O.
O, no to nie będzie żadnych komentarzy chyba w tym odcinku.
<laughs> Tak. <laughs> No, nie. O nie, nie, no dobra. Lecimy, widzowie, w ogóle, bo zapomniałem w poprzednim odcinku z Adixem, w ogóle to wbijajcie też na kanał do Doskiego.
Doski Roblox, zapraszam, zapraszam.
Tak jest.
Codziennie odcineczki.
Właśnie, właśnie, więc chodźcie, chodź ty tu. A no, ale no weź mi ty daj go prowadzić, a nie.
O, jestem, jestem. O nie, ja prowadzę, dobra. Ty.
Wiesz, gdzie masz jechać?
No już, sorry.
Nie wiesz, gdzie masz jechać, poczekaj.
A to ja muszę na dachu siąść, tak?
Nie, gdzie chcesz.
O, jest, git, bo nie mogłem siąść na początku.
Dobra. Dobra, bo nieraz ciężko się siada. To autko jest jeszcze śmieszne. Dobra, oj. Nieważne, wypadek.
<laughs>
<laughs> Na start od razu palnąłem ten.
Nie, ale dobrze, że nie w instrybutor.
Okej, idziemy tutaj.
<chuckles>
Instrybutor? Nie tylko w instrybutor. Dobra, lecimy z odblokowaniem sekretu. Dobra, mamy tutaj klucze. Dobra, widzisz, odblokowujemy wszystkie klucze, chodzę teraz.
No, idę, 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 idę.
Teraz, gdy to odblokujemy, odblokowują nam się wszystkie sekretne skrytki, w których są kody.
Uuu. A bo tam, okej, okej, dobra, już czaję. Tutaj trzeba było przyjść, żeby odblokować coś w innym miejscu, tak?
Tak jest, tak, tutaj klikamy te wszystkie cztery i teraz nam się odblokują dokładnie trzy nowe skrytki, w których są filmy. Ale nas interesuje tylko ten.
Mhm.
Okej.
Idę.
Tu mamy kodzik. Ja go sobie zapiszę. 65459. Mam nadzieję, że mi nie zamaże. Nie zamazało mi, super, dawaj, chodź.
Uff. Idę, idę.
<laughs> Lecimy. I teraz tak, musimy iść do kina z tym kodem.
Mhm.
I sprawdzimy, czy jeżeli... A, dobra, no to chodź. Dobra, nadążysz.
A, to ja się przebiegnę. <chuckles>
<laughs> Przebiegniesz się. Możesz, wiesz gdzie iść?
Muszę spalić muszę tego burgerka.
Tam do kryjówki idź, do kryjówki idź. <laughs> Tak, tak, tak.
A tam z powrotem, tak? Dobra, to ja tam idę. Muszę spalić tego burgerka i frytki.
No, dobra, to spalaj.
<chuckles>
459.
Okej, mamy ten film z dzieckiem, to czyli ze mną, prawdopodobnie, dobra. I lecimy teraz tam. Dobra, i sprawdzimy, czy zapaliła się jakaś lampka. Gdzie ty się chowasz? <laughs> Co mnie straszysz?
Chciałem się wystraszyć, ale drzwi się otworzyły tak za szybko.
Ej, jest nowy, patrz! Po odpaleniu tego filmu mamy nowy ten, guzik tutaj, nowe światełko.
No i co to oznacza?
A i jeszcze jedna rzecz, bo widzowie mówią, że wiadomo, co tu trzeba wpisać i tu trzeba wpisać hasło z tego filmu, więc jeszcze to sobie Nie, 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 bo w filmie jest jak właściciel tej gry, znaczy ten, co zbudował to miasto, chowa jakieś coś magiczne.
Z tego, co się wyświetli? Mhm. No.
I na tym pisze Danger. I widzowie powiedzieli mi, żeby tam wpisać, te Danger wpisać właśnie w ten panel tam.
Ej, a co najszybciej się jeździ?
Jak masz Game Pass prędkości, to wtedy najszybciej się jeździ. Dawaj, chodź na dół ze mną.
O.
Chodź szybko ze mną na dół.
Idę.
Od razu ci pokażę, bo Doski no nie zna tutaj sekretów, a ja pokażę mu wszystkie.
No nie, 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 bo ty jesteś taki zaawansowany w tym Brookhavenie.
Więc idziemy tu.
Ja mało gram.
No właśnie, i dlatego też jest teoria, że jestem dzieckiem i jestem Brookhavena i szuka mnie policja i agencji. Cześć to?
Yeah.
No, że ja wszystko tak odkrywam, że to prawdopodobnie mnie szukają. Dobra.
Ej, co to za piwnica?
No teraz bierzemy laptopa, siadamy tutaj i jeżeli weźmiemy z laptopem, to usiądziemy, to tu się zapala specjalne światełko, które klikamy, które odblokowuje nam przejście tutaj, chodź.
Mendi. Boże.
<laughs>
Ej, i że ty to wszystko <laughs> pamiętasz?
Tutaj mamy specjalnego laptopa, którego klikamy tu z boku. Zrobił nam się specjalny dźwięk i wychodzimy. <laughs> Widzowie wszystko widzą.
I
To jest speedrun sekretów.
ty to tak na freestylu?
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs>
<laughs> No.
Ja.
Dobra, i teraz musimy sprawdzić, czy w tym panelu, bo ten...
Dobra, idę, idę. O, topię się! O, dobra, dobrze, że umiałem pływać.
A, dobra. <laughs> To trochę z tyłu zostajesz, no ale zaraz będą też dla Doskiego lepsze rzeczy, ale to trzeba jak najszybciej sprawdzić.
Uff.
Jak najszybciej to sprawdzamy.
Spokojnie, biorę motor i lecę do cyby.
I teraz odblokował nam się ten panel i tu wpisujemy Danger. Aj, nie działa. Czyli to nie jest to.
Jestem.
Ale no, może tu imię dziecka trzeba będzie wymyślić, czyli ja.
Nie, nie, nie. Myślę, że takie dziecko to może być jakiś Brianek czy coś w tym stylu.
Nie, no nie. Nie. <laughs> Nie, ale nie wiadomo, no to dziecko zostało gdzieś tutaj ten.
Coś takiego.
No dobra, teraz tak, zostały nam mity, więc możesz czytać pierwszy mit i sprawdzamy też mity. Razem z Doskim.
Okej, dobra, w końcu coś dla mnie, w końcu się przydał na tym odcinku.
Tak. <laughs>
Okej, pierwszy mit, mam przeczytać też od kogo?
Tak, ale tylko jeżeli to jest imię, nazwisko, to nie czytaj nazwiska, no bo wiadomo, RODO.
RODO, RODO, wiadomo, no to Shop Gracz napisał, w zawodach Jobs jest agency.
Okej, ej, to trzeba sprawdzić. Zawody, tu są, dobra.
One są po prawo, tak?
Tak, na samej górze po prawo nad ten, emotka, później ten notesik i na sam... <gasps>
Ale ty tłumaczysz <chuckles> za szybko, ja tak nie nadążam.
Naciśnij tą minkę na samej górze, tą bez ołówka.
No, mam.
Teraz masz notesik.
Notesik.
I zejdź na sam dół i masz pracę agencji.
O jest, faktycznie. Uuu.
No i właśnie staje się... Może... Agencji? Nie, nie działa. No nie wiem, jakie to jest hasło. Ale w ogóle zobacz, jesteśmy z agencji. Teraz. Widzisz to?
FBI, open the door.
I jeszcze coś ci pokażę lepszego. Patrz teraz na to. Widzisz to auto?
No. O, co?
Jeszcze lepsze.
Ja, ale fajne, taki czarny.
No, agencja jest to jakby sekretna spółka agentów, która przyszła właśnie do Brookhaven złapać twórcę Brookhavena, bo ukrywa jakieś magiczne przedmioty.
No. Co? Ale to jest jakaś fabuła za gruba na mnie.
No ogromna fabuła, jest tu ogromna sekretna fabuła. Nie wiem, co daje to, że mamy tego joba, trzeba będzie to kiedyś sprawdzić, no ale to zobaczymy. Dobra, dawaj kolejnego mita.
Dobra, kolejny mit jest od Dominika W. Tam na policji, co masz pracę SWAT. O, przed chwilą miałeś ze SWATA ten, auto.
Tak, no.
To tam jest taki kwadrat, co możesz nacisnąć.
Dobra, to poczekaj, zlikwidujemy sobie pracę najpierw.
Dobra, ja też już klikam, usunąłem.
Okej, dobra. I teraz tak, tutaj gdzie jest praca SWAT? Gdzie jest praca SWAT? Tu jest Police Report. Tu jest 99 calls. Tu jest SWAT. Okej. A, i tu jest guziczek, ale nie, go nie, z tego co wiem, to go nie można nacisnąć. Nie, nie można go nacisnąć.
Ale okej, ale tam jest taki kwadrat, pisze w micie, jakiś kwadrat.
I on zmienia kolor, gdy... Tak, pod stołem, widzisz?
A jest, faktycznie, no widzę.
I gdy w elektrowni się zmieni przycisk, to on się staje zielony, ale niestety nie można go kliknąć, to już wiedzieliśmy. Dobra, dawaj kolejnego mita.
Czyli mit obalony, okej.
Obalamy.
Kolejny muszę sobie powiększyć, bo jest trochę dłuższy.
Dobra.
Dobra. Mit od Anny R999. Jak zrespisz ten dom, gdzie Brookhaven schował te trójkąty i wejdziesz do komina i naciśniesz E, to coś się stanie.
O, dobra, to chodź, idziemy sprawdzić to.
Biegnę, biegnę do cyby.
Czyli musimy iść tutaj do tyłu najlepiej. Zrespić dom tam, gdzie Brookhaven schował trójkąty.
Mhm.
Kurczę, ja teraz się skapnąłem, że ja w ogóle znam większość domów w ogóle z sekretami, gdzie są.
Mhm.
<laughs> To jest to dopiero.
To powinieneś jakoś podjąć pewne kroki, pójść do lekarza czy coś.
<laughs> Bardzo możliwe. Dobra, oj, nie to. Dobra. Bierzemy sobie ten domek i ten domek to jest ten domek.
O.
O. <laughs>
O, wczytuje mi się. Tobie też się tak długo wczytuje?
Tak. Żeby wam pokazać widzowie, że to jest na pewno ten domek, to pójdziemy z Doskim teraz właśnie do tych trójkątów. Chodź ze mną.
No jestem, jestem.
Tutaj.
Ale ładnie, tak nowocześnie.
Tak. I tu musisz wejść, skoczyć.
Okej.
O, jestem, dobra.
Tak, i tu są te trójkąty, które zostały schowane.
Oho.
I tu gdzieś jest komin. Muszę wejść na komin.
O, ja nie mogę wyjść. O, jestem.
Dobra, poczekaj, bo tu trzeba wejść jakoś na komin.
Ty jesteś na dachu?
No właśnie, trzeba jakoś wejść na dach i na komin.
No, trzeba zrespić w takim razie drabinę.
No pewnie tak.
<chuckles>
O, prawie mi się udało, dobra. To nadal nie wiem, gdzie tu jest komin, ale poczekaj. A ty sprawdź w środku może, bo to... A trzeba wejść na dach napisała, czy nie?
A kurczę, tam pisze... Tak, jak wejdziesz do komina i naciśniesz E, to coś się stanie. Do komina?
Poczekaj, ale teraz zobaczę, czy chodzi o tego na dachu.
Może... Nie no, do kominka się w domku nie da wejść, bo on jest taki... No nie da się tam wejść.
Nie, nic się... No u góry też nic nie stało, ale dobra, sprawdzimy jeszcze mimo wszystko na dole. Do komina. Ej, ty!
No nie, no nie.
No dobra.
Ej, da się?
No dobra. Wow, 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 to działa!
Oho!
Chodź tu, chodź tu, to działa.
Okej.
Chodź do mnie.
No, no i...
Zejdź stamtąd, gdzie ty jesteś?
No, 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 tu.
Wyjdź, wyjdź, patrz. Już ci pokazuję.
No.
I teraz wejdź i naciśnij E u góry.
Wchodzę, naciskam E. Co jest?
<laughs> No, to jest taki śmieszny sekret.
Aha, bo chyba o to chodzi, że nad tym kominem jest prysznic, tak? Po prostu piętro wyżej i nas tak jakby łączy z tym.
Tak jest, no. Weź wejdź z prysznica.
Już, a jak wyjść? O, dobra, jestem.
O, no, łączy nas tym po prostu, bo tu się nam E pokazuje.
Tak, bo jest po prostu za blisko.
No, ej,
Tak, bo prysznic jest totalnie nad kominkiem.
No ten mit jest totalnie ten kozak.
<chuckles>
Nawet zobacz miejsce na kryjówkę. Ktoś idzie do ciebie i mówi, a i tu jesteś. A ty szybko E. Nie ma mnie tu.
Bez kitu, ej, można w hide and seeka zagrać na Brookhavenie.
<laughs> Jo. No, chowanego na trzeba będzie zrobić. Chowanego, więc co, trzeba będzie zaprosić...
No, a grałeś kiedyś w ogóle chowanego?
No, grałem raz, więc trzeba będzie zaprosić SKKF-a i ogólnie ekipę na chowanego w Brookhaven.
O tak!
Co ty myślisz?
Ej, no, to by było zarąbiste. Bez kitu.
No, to trzeba będzie na pewno zrobić. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie chowanego w Brookhavenie. Dobra.
Ale to można na całej mapie? Czy to za duże by było wtedy, kurczę?
No właśnie zrobimy raczej, żeby to było, na przykład zrespimy tak jak kiedyś robiłem.
Może no, kilka, cztery domki?
4 domki. Na przykład tak jak kiedyś to robiłem, to były tutaj 4 domki.
Tak, tak.
I tych 4 domka można było się chować.
Mhm. No, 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 to
I każdy sobie wybierał, jaki domek jeszcze chce. <laughs>
Tak, tak. W 10 osób myślę, że fajnie by to było, no.
No, dobra.
Albo w 11 i po prostu 10 chowających by się było cały czas.
To czytaj ostatniego mita. A widzę, że już jest trudny.
Okej.
Więc czytaj go segmentami może, co?
Oliwier J. Jak Dobra, jak pójdziesz do restauracji Brooks Dinner, dobrze, więc musimy się pierw udać do restauracji.
To idziemy do restauracji, bo on jest długi. Bo długie mity to właśnie rozkładamy na części, żeby <laughs> nie pogubić, tak.
Żeby się nie pogubić. No ja się w tych krótkich gubię, a co dopiero w takim, co ma dwie linijki.
Tutaj jest Brooks Dinner.
Ojejku.
Dobra, idziemy do Brooks Diner, no.
Dużo robuxów ta prędkość kosztuje. <laughs>
Trochę, nie wiem ile dokładnie. <laughs>
O, siemka. Dobra, jestem, przyjechałem na rowerku z komunii.
Chyba nie można sprawdzić, ile kosztuje Robuxów prędkość. Speed unlocked. Nie, nie piszę.
Speed unlocked.
Dobra, no.
O kurde.
Ile?
400.
Oj, dobra, trochę kosztuje.
Ja podziękuję, ja podziękuję.
<laughs> Dobra, dawaj, dalej kończysz mita, co tam dalej?
Dobra. Jak pójdziesz do restauracji, już jesteśmy i wejdziesz tam, gdzie się gotuje. Okej, czyli musimy iść za ladę.
Tu, za ladę.
O, utknąłem. O, dobra.
Dobra. <laughs>
Tam, gdzie się gotuje, to tam jest taka czarna lada i pomiędzy musztardami będzie ukryta funkcja. Pomiędzy musztardami, okej. Musisz tylko wejść w tą ladę.
Wow, to o to chodzi.
A że czyszczenie?
Tak.
Mi chyba nie działa. O, działa, działa.
Działa ci, widziałeś? Jest ukryta funkcja.
Okej, no.
Ale jazda, ej, w ogóle nigdzie tego nie było. Po prostu trzeba wejść w ladę i pomiędzy to są musztardy?
Ale poczekaj, oprócz tego, jeśli będziesz miał rozmiar na najmniejszy, to gdy wejdziesz w tą funkcję, będziesz lewitować.
To są dwie butelki. Co? Ej, dobra, to trzeba sprawdzić.
Sprawdzamy, sprawdzamy.
Rozmiar na najmniejszy.
Dawaj.
Wchodzimy w tą funkcję.
Ja też zmniejszam się.
Ale jazda! I nie wiem, co ja robię, ale... Dobra, nie patrz na mnie lepiej.
Tak? A z twojej perspektywy to inaczej wygląda?
<laughs> No nie no. <laughs>
A, okej. O, nieważne, ja też chcę <laughs> sprawdzić.
Okej, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Bo tu musiał być piesek i głaszczesz pieska.
Oho. No ej, czemu pies jest za ladą?
<laughs> Albo mnie głaszczesz, o.
<laughs>
<laughs> Głasku w głasku. <laughs> Po główce.
Bez kitu to tak wygląda.
<laughs> Normalnie. Okej, dobra, drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie. Na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Siemka.